Okej. Nie widać nic? Nie, no coś widać. Okej, jest dobrze? No to idzie. O, jak daleko poleciało. Tu gdzieś się pogubiły. Pomóc ci, skarbie? O, ci pomogę, co? Świetnie. I z powrotem. Tutaj kolegom damy, okej? Tu dziewczynom damy. O, tak? W okularach spokojnie, może być w okularach. Jest miejsce, ja próbowałam. A w okularach to czasami minus plus minus daje plus, więc może, że będzie dobrze widziała. Okej, szłaś czy nie szłaś? Poczekaj, koleżanka. Okej, uwaga, tu na pachołki. Ostrożnie, idziemy. Patrzymy pod nóżki, patrzymy, czy tutaj nic na mnie. Świetnie, i przekażemy koledze. Uwaga, bo tutaj pachołek. Będziesz mogła nawet przejść. Jak już masz założone, to chodź. Świetnie. Słuchajcie, zaraz zrobimy kolejkę dorosłych. Zobaczymy, kto tu prawidłowo pójdzie. Już wszyscy przeszli? A kto z dorosłych by chciał? Zapraszam. Ale to tylko na spróbowanie, tutaj żadnych konsekwencji, ewentualnie zweryfikujemy, kto może samochodem jechać, kto nie. Idzie ktoś czy nie? Może pani? No tak, zapraszam. No i dzieci to ładnie się pośmiać, ale samemu iść to tak nie za bardzo. Proszę pani, tu się zaprezentuje. Slalomem, tak? Żeby pachołków tak trochę nie. Tak, idzie pani delikatnie, powolutku. Uwaga, uwaga, uwaga. Ojejku, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Tak, bardzo dobrze. O, super. Świetnie. Czy ktoś jeszcze z dorosłych? Może pan, tak? Zapraszamy chętnego. Zapraszamy, zapraszamy. O, pana wójta też zapraszamy. Nie wójta, sołtysa. Ja już tu pana mianowałam. Dobrze, pana wójta nie ma, bo jeszcze by było tutaj.
Nie, syn nagrywa. To będzie pan jeszcze w telewizji może. Tak, pan? Tak, tak. Ale to podwójnie minus daje plus. A może pan zdecyduje? Nie? Wszyscy? Dobra, słuchajcie, czy przeszłaś, czy jeszcze nie przechodziłaś? Tak, no to proszę bardzo, słuchajcie. Okej, słuchajcie, bo teraz będzie trochę trudniej. Teraz będą zaraz okulary i woreczek na głowie.
No dobra.
Tak, tak, słuchajcie, zakładamy. Zakładamy okulary. Uwaga, uwaga.
Jest za gorąco.
Woreczek na głowie.
Muszę się rozebrać na chwilkę.
Okej, uwaga, jesteście gotowi? Dobra, słuchajcie, no to idziemy. Teraz jest trochę łatwiej dla niektórych, jak ktoś czai, o co tu chodzi. Okej, świetnie. Przekazujemy woreczek. Przekazujemy woreczek i okulary. Dobra, okej, idziemy, idziemy, pomalutku. No, teraz gdzie jest woreczek? O, tu jest, tak. Świetnie. Woreczek, przekazujemy okulary też. Dobrze? Uwaga, woreczek na głowie, idziesz. Świetnie. To nic, ja podniosę. Mamy. Idziesz, idziesz. Świetnie. To nic, proszę. Jest, jest, jest. Świetnie. Idziemy, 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 tak? Super. Jak te trzecie zadanie trudne? To teraz będzie jeszcze troszkę trudniej. Teraz zrobimy nowe zadania.
Świetnie. Hop, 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 hop. Super. Świetnie. Tutaj każdy przeszedł trzy razy. Chłopcy, przeszliście? Ej, co tu się wydarzyło? Byliście z goglami czy nie? Byliście czy nie? No to zapraszam tu do przodu. Tu zapraszam. Teraz startujecie z trzeciego poziomu.
Tak? A ja dużo nie zmieniłem wtedy, nie?
Jest okej? Woreczkiem i slalomem. Raz z jednej, raz z drugiej strony, kolego, idziesz. Tylko pamiętaj, woreczek na głowie nie może spaść. Okej. A wy byliście nie? No to tu naprzód zapraszam. Bo tu Malwinka kończymy, to tu za koleżanką. Tu się nie wpychamy, ale tu za koleżanką idziemy. Okej, przed Malwinką. Świetnie. Jak było? Fajnie w goglach? Idziemy, głowa do góry. O, tak. Świetnie. Świetnie. No zobaczymy, chłopaki, jak wy tu pójdziecie. I teraz tak, żeby woreczek nie spadł. Tu wy byliście wszyscy? A ty byłeś? To chodź tu naprzód. Czołgaj się, nawet czołgać się możesz. Okej, idziemy, idziemy, przechodzimy. Świetnie. Kto powiedział, że łatwe? Okej, zobaczymy ostatni etap. Super. A może pan chce tutaj spróbować? Nie, nie? Ze mnie? Jutro? Jutro, okej. To ja tu jutro przyjadę, mam niedaleko. Okej, Szymon, stop. Koleżanka przejdzie. Okej, no to teraz Szymon. Świetnie. No to idziemy, idziemy. Chodź, skarbie. Świetnie, super. Ostatnio chłopacy mi robili na balu karnawałowym jakieś wślizgi. Się rzucali jak tacy, nie wiem, jacyś supermeni tacy, wiecie, na poślizg. Super. Świetnie.
Okej, Szymon, stop. Do ciebie obniżamy. Tak, przechodzimy, no. Świetnie. O, tak. Metody są różne, słuchajcie. Na dżdżownicę, na ślimaka, na superbohatera. Tak, schylamy się, idziemy. Kiedyś dziewczyny mi szpagatem przechodziły, ale to były bardzo wygimnastykowane. No trochę obniżamy. O tak. Będą jeszcze 3 poziomy trudności. Idziemy, idziemy. Kolega się cofa, bo dotknął. Jeszcze raz. Proszę bardzo. Czołgamy się, butami chyba dotknąłeś. O, super. Tak, idziemy, idziemy. Gdzie jest Szymon? O, jeszcze troszkę. Szymon, na razie czekasz, bo będzie niżej. Idziemy, idziemy, idziemy. Okej, obniżamy. Staramy się jeszcze nie dotknąć. O, to na fokę chyba było. <laughs> Co? No kolega jeszcze raz, bo głowa. No. O tak, super. O nie, jeszcze raz. No dobra, dobra, idziesz, idziesz. Pamiętaj o stopach, o stopach. O, super. Idziemy. Ej, słuchajcie, przechodzimy pod liną, nie oszukujemy. Pod liną. Pod liną, pod liną, nie oszukujemy, słuchajcie. Super.
Nie. Idziemy, idziemy. Uwaga, uwaga! Ogłaszam remis. Nie da się inaczej. Uwaga!